Cześć, jestem Marek ze sklepu Kamar24, a dzisiaj jest ze mną Leszek z firmy Luna. Luna to nasz wieloletni partner i dostawca. Leszku, powiedz coś o sobie.
Ja nie będę się za bardzo przedstawiał, bo nie o tym dzisiaj jest film. Dzisiaj gościnne występy w Białymstoku, a tak naprawdę tylko po to, żeby też przy okazji fajnie pokazać kilka naszych nowych rzeczy i zainteresować tym Was.
No tak. A zanim zaczniemy, chciałbym tylko powiedzieć, że wszystkie narzędzia, które tutaj zobaczycie, są do kupienia w sklepie kamar24.pl. A teraz przechodzimy do prezentacji. Co my tu mamy? Dzisiaj takie drobne narzędzia, ale czasami niezbędne, potrzebne w każdym warsztacie. Pierwsze narzędzie to jest taki ołówek automatyczny, o którym już mówiłem w jednym z filmów o narzędziach dla początkujących stolarzy. A Leszek, może Ty powiedz coś więcej o tym ołówku, czym on się wyróżnia, dlaczego warto go mieć.
Tak jak wspomniałeś, ktoś mógłby powiedzieć ołówek i po co dorabiać do tego całą filozofię, natomiast wydaje mi się, że kilka ważnych rzeczy decyduje o przewadze konkurencyjnej i warto o nich wiedzieć. Po pierwsze, ołówek zwany tak potocznie stolarskim, o bardzo przybliżonej formie do wszystkich ołówków, które są na rynku, ale jest kilka istotnych rzeczy, które nas odróżnia, tak jak wspomniałem. Po pierwsze, kształt tego ołówka. On nie jest okrągły, tylko kształt jest spłaszczany na wielu, tak, ośmiokąt bardziej, który zapobiega, po pierwsze, jeżeli taki ołówek wyjmiemy, bo on jest nie tylko w kaburze, ale też na samym ołówku, jeżeli położymy go na jakiejś powierzchni, która nawet jest pod kątem, on się nam po prostu nie stoczy.
Taki ośmiokąt czy sześciokąt, coś takiego. Mhm.
Czyli zabezpiecza nam ten ołówek przed upadkiem. Druga ważna rzecz, ołówek na każdej stolarni, wiadomo, no, warunki są jakie są, jest pył, jest praca z wiórami, ich jest naprawdę wszędzie pełno, żeby takie rzeczy dobrze działały, no to w tym wypadku bardzo istotną rzeczą jest to, że tutaj jest po prostu taka uszczelka, która zapobiega dostawaniu się pyłu do kabury.
Taki o-ring gumowy.
Tak, dokładnie.
To też te ołówki są używane często przez dekarzy na dachu, gdzie jest deszcz, wilgoć i tak dalej.
Też tak, woda, kurz, tak, dokładnie tak. Drugim zabezpieczeniem już przed samym mechanizmem, żeby się nic nie dostawało, czyli też taki sprytny, chociaż wydawałoby się, że nic nieznaczący element, ale końcówka, która umożliwia wysuwanie tego ołówka, jest zrobiona w taki sposób, że jakby otacza tą górę, tak? Czyli nie mamy wpuszczonej jej do środka i tutaj nie ma miejsca na to, żeby się dostał też jakiś kurz czy woda, która skapie z góry, po prostu sobie będzie spływała po tym ołówku, a nawet jak będzie spływała, no to tak jak wspomnieliśmy wcześniej, przez tę uszczelkę się po prostu tutaj dalej nie dostanie. Co daje też bardzo fajny efekt, bo jeżeli mamy taki ołówek w kieszeni włożony, tak, tą kaburę, to ołówek Wydaje bardzo charakterystyczny dźwięk i my jesteśmy w stanie od razu się zorientować, że on rzeczywiście w tą kaburę wszedł i nam nie wypadnie. Tak? O to w tym wszystkim chodzi. Trzecia bardzo fajna cecha w kaburze jest taka mała wypustka i ta mała wypustka to jest ostrzałka.
Temperówka.
Temperówka, tak, w zależności od regionu się różnie na to mówi. <laughs>
Jak się mówi na Śląsku? Bo ty jesteś ze Śląska.
Kurczę, nie wiem, może mi się coś przypomni w trakcie. Bardzo specyficzne też dla specyficzne rozwiązanie dla tego typu sprzętu, bo jeżeli mamy kieszeń i mamy ołówek wsadzony, to za kieszeń nam posłuży nasz katalog i ołówek jest wsadzony w kieszeń, tak? Wyjmujemy go sobie, tutaj też mamy takie ząbki, które nam zabezpieczają wysuwanie się, tak, wysuwanie się, dokładnie tak.
Żeby nie wypadło przy wyjmowaniu.
To my jedną ręką, nie musimy używać do tego drugiej, tak? Na przykład, nie wiem, trzymamy deskę sobie tą ręką, czy to jest desko kieszeń, tak? I możemy sobie naostrzyć po prostu jedną ręką, a cały urobek po prostu na zewnątrz kieszeni nam wypada. Nie musimy specjalnie, tak jak w przypadku gdzieś tam innych ołówków na rynku,
No tak, właśnie. Niektóre mają tak, że tutaj trzeba to odkręcić i wtedy...
tak, i dwoma rękami to zrobić. To jest takie rozwiązanie. To była chyba trzecia tak ważna rzecz, a czwartą to jest taka, ja to nazywam rozwiązanie dla leniwych, bo rzeczywiście nawet jeżeli już ten ołówek mamy, nie wiem, gdzieś tam w kieszeni i wszystko jest zblokowane, trzymamy coś na ścianie i nie chce nam się tego wyjmować, albo nam się coś zablokowało, no to dla leniwych wyjmujemy po prostu cały ołówek i niezależnie od tego, czy ta kabura jest, czy nie, to po prostu sobie wysuwamy grot i rysujemy.
O, tego to nawet ja nie widziałem. <laughs>
I rysujemy, bo tutaj jest otwór, który umożliwia taką robotę. Też bardzo fajna rzecz, no bo nawet jeżeli, tak jak wspomniałem, nie jesteśmy na tyle leniwi, ale na przykład zapomnimy o tym, że jest pewne ograniczenie, no to moglibyśmy sobie ten grot ołówka złamać. Natomiast tutaj to nie jest możliwe. Nie?
Ale z tego co pamiętam, to chyba u konkurencji tego nie ma.
Czasami się spotyka, to w zależności od modeli, nie? Natomiast tu jest jakby połączenie wszystkiego w jednym.
Ale o tym nie wiedziałem, to fajna rzecz.
Tak, no i w całości ten ołówek po prostu robi robotę, a biorąc pod uwagę to, jaka jest jego cena, a cena jest fajna, bo rzeczywiście wyprzedzamy tu konkurencję sporo, <laughs> a jakościowo jest to super rzecz, no to myślę, że warto się nad czymś takim zastanowić.
Dodatkowo ten ołówek jest, jak już mówiłem, dostępny na naszym sklepie. Nie dość, że jest w promocji teraz, to jeszcze macie 5% rabatu pod tym filmem z kodem rabatowym. No i co? No to jeszcze coś o tym ołówku? Tutaj widzę wkłady w różnych kolorach.
Tak, warto o tym wspomnieć. Warto też wspomnieć o tym, że co prawda, no, chyba że ktoś będzie miał ochotę kupić cały pakiet, ale w całym pakiecie wygląda to mniej więcej tak ładnie, prawda?
Jakby ktoś potrzebował zapas, jak gubicie, psujecie,
Jakby ktoś potrzebował 40 ołówków, to tak. Dodatkową rzeczą do tych ołówków oczywiście są wkłady wymienne w standardowej wersji, czyli tej czarnej, ołówkowej tak zwanej, to jest wkład 2B. I dodatkowo w takiej wersji trzy kolory, czyli standard, żółty i czerwony, też wkłady zamienne można do tego sobie dokupić. To też markowane Luna Tools.
to chyba wszystko na ten temat.
O ołówkach tak, o ołówkach to wszystko.
Także jak widzicie, jest to fajny gadżet i taki w ręku czuć, że jest to solidnie wykonane.
Zapraszamy do zakupów, po prostu.
Także polecamy. I co?
Zdecydowanie tak.
I następne tutaj mamy jakieś noże.
Tak, noże to też tak pokażemy rozwiązanie w opakowaniu w tak zwanym miksie, bo jest tu ich, mam nadzieję, że się nie mylę, 7, tak, 15, ale 7 modeli.
Noże. 15 chyba, tak?
7, tak, 7 modeli. Ktoś mi zadał pytanie, dlaczego tak dużo? No dlatego, że każdy lubi coś innego, a z drugiej strony jest kilka modeli, które no, mają po prostu swoje specyficzne zastosowania i zaraz o nich opowiem.
To co? Może niebieski na początek.
Niebieski to tak, żeby powiedzieć w ogóle o idei tego noża, to najlepiej jest zacząć od jednej bardzo specyficznej sprawy z nimi związanej, czyli kabura i nóż, połączenie idealne. Dlaczego tak powiedziałem? Dlatego, że często się spotyka i przy tego typu nożach jedna rzecz jest bardzo istotna. One są bardzo ostre, więc można się nimi bardzo łatwo pokaleczyć. Co myśmy zrobili takiego, co zapobiegamy troszeczkę temu pokaleczeniu w pewne budowanie odruchu. A już powiem, na czym to polega. Jeżeli sobie zawieszamy nóż, na przykład na pasku, tutaj jest zabezpieczenie, tak, znowu nasza dodatkowa kieszeń.
Tutaj jest nasza kieszeń. <laughs>
Zawieszamy ją sobie na pasku, on jest w tej kaburze, tak? No to jakby podstawowym odruchem wyjmowania noża jest wyciąganie go do góry. I często się zdarza tak, że inni producenci nie zwracają na jedną rzecz uwagi, że ludzie nie zawsze wsadzają nóż w prawidłową stronę, czyli jakby ostrzem do tyłu. Jeżeli jesteśmy oczywiście praworęczni, ale ostrzem do tyłu. Bo najczęściej skaleczenia występują wtedy, kiedy kciukiem próbujemy odepchnąć ten nóż i tutaj, jeżeli nóż jest obrócony w tą stronę, po prostu przecinamy sobie kciuk. Myśmy zastosowali coś takiego po pierwsze. Tego noża się nie da wsadzić w drugą stronę. Znaczy on wejdzie, ale on nigdy nie zrobi klik. Czyli to jest już dla naszej głowy informacja, że
Czyli nie trzeba sobie wtedy tym kciukiem już pomagać przy wyjmowaniu.
tak, ani nie musimy pomagać. No, a jeżeli prawidłowo go wkładamy, to zawsze słychać jest to kliknięcie. Druga ważna rzecz, nasza głowa też się przyzwyczaja do pewnego mechanizmu, który polega na tym, że tu jest taka mała wypustka.
która ułatwia wyjmowanie noża z tej kabury, czyli wystarczy zrobić tylko popchnąć kciukiem i tutaj dodatkowo na tej powierzchni jest taka, znaczy na samym uchwycie noża, dodatkowo jest taka płaska powierzchnia, jeszcze taka bezpieczna powierzchnia, tak, która po pierwsze blokuje tutaj palec z tej strony, a z tej strony ta płaska powierzchnia informuje nas, że dobrze go trzymamy, że nie dotykamy jeszcze samej metalowej części, tak?
Mhm.
No i to jest po iluś 10 zastosowaniach po prostu przyzwyczajamy się do tej metody i później to jest właśnie odruchowe, że ciak, klik, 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 klik.
Dobra, to co mówisz, te bezpieczne wyjmowanie, to jest jakby przy wszystkich modelach, tak?
Tak, i to jest przy każdym modelu.
Mhm. A do czego ten konkretnie model może posłużyć? A, no dobra, no.
No tak, jeszcze dwa słowa, tak.
Bo tu jeszcze widzę jedną taką fajną rzecz, ale to za chwilę.
Tak, jeszcze dwa słowa w ogólności. Wspomnieliśmy tylko o tym klipsie, który trzyma to na pasku. Dodatkowo jest też możliwość zamontowania, niektóre modele spodni roboczych mają taki no, guzik no, taki zatrzask specjalny, tak, który ma możliwość i te noże mają taką możliwość, żeby się po prostu o ten zatrzask zaczepić i będzie to tam fajnie sobie siedziało, tak.
Mhm.
Druga fajna rzecz, każdy nóż jest dostosowany do tak zwanego zero dropa, u nas to się tak nazywa, czyli systemu zabezpieczenia narzędzi przed upadkiem.
Mhm.
Wygląda to tak, że każdy nóż w tym miejscu ma możliwość albo jakieś zabezpieczenia tego za pomocą tej specjalnej linki i ta linka albo takiego zatrzasku alpinistycznego na przykład. My to mamy w swojej ofercie też oczywiście i to możemy, przypinając, po pierwsze kaburę mamy przypiętą do paska, a nóż mamy zabezpieczony też tym systemem, tak żeby nam gdzieś po prostu nie spadł, albo na naszą nogę, albo komuś bezpośrednio
Komuś na głowę <laughs> na przykład.
na głowę i wtedy mamy pozamiatane, no albo po prostu, żeby też nie uszkodził nam, nie wiem, czy kafelek, czy jakichś innych rzeczy, które przed chwilą żeśmy zamontowali. No a to nie jest nic przyjemnego.
Albo parkiet dębowy na przykład.
Dokładnie tak. Ta rękojeść też jest na tyle mocna, że wytrzymuje do pewnego oczywiście momentu też uderzenia młotkiem, więc tym nożem też spokojnie można sobie, znaczy w ogóle tymi nożami można sobie spokojnie pobijać, bo tworzywo jest bardzo mocne i sztywne i takie tak zrobione, żeby też nie pękało. To też od razu mówimy. No i teraz tak. W tej naszej ofercie ten nóż akurat z niebieską rękojeścią to jest nóż ze stali nierdzewnej. Cała reszta tej kolekcji na dzień dzisiejszy, bo jeszcze wejdzie do kolekcji od jesieni nowy nóż, który też będzie ze stali nierdzewnej. Cała reszta to jest stal węglowa. O ten nie trzeba jakoś super dbać, natomiast, no bo jak to stal nierdzewna, nie zardzewieje, natomiast o te trzeba zawsze pamiętać, że ten nóż musi być delikatnie taki naoliwiony lub też, żeby nie przebywał za dużo w warunkach takich, tak, żeby nie przebywał w warunkach, za długo w warunkach trudnych, tak, czyli wilgoci nie nabierał i tak dalej.
Jakimś olejem czy coś takiego. Wazelina techniczna też może być.
Dlaczego tak jest? No te noże z założenia przyjmuje się, że są troszeczkę po prostu twardsze od tej stali nierdzewnej, więc tak to zostało wymyślone. No i tak, nóż, no powiedzmy nóż jak nóż, zwykły, do różnych zastosowań. Ze stali węglowej, najgrubszy i największy w kolekcji z szarą, tak, najgrubsze ostrze.
Najgrubsze ostrze, tak?
Możemy sobie go porównać, on jest zdecydowanie cięższy i grubszy.
No tak.
Ta sama zasada działania, czyli tak samo się go wyjmuje i dokładnie to samo się z nim robi co z tamtym. Tak naprawdę tutaj zależy od upodobań, co kto lubi. Podobnym nożem do tego przed chwilą są dwa takie noże z rękojeścią w mieszance gumowej z domieszką korka. Bardzo fajny uchwyt, one są takie, bardzo fajnie leżą w dłoni. Dosłownie ten sam kształt, natomiast dodatkowo mają taki no, przyjemny, tak, przyjemny uchwyt.
Tak, no dosyć przyjemne, komfortowe takie.
Kształtem zbliżony bardziej do tego niebieskiego. Zawsze słychać to kliknięcie. Nóż podobny do tego, który przed chwilą pokazałem, czyli to jest z taką samą rękojeścią, z szarą końcówką, ale dodatkowo budowa jego jest taka, że jest z wykończeniem czarnym.
Powlekany jakimś tworzywem, jakąś powłoką.
Tak, tak. Nie, to jest powłoka czarna.
Co zabezpiecza przed rdzą, czy jeszcze jakąś to funkcję pełni?
To jest bardziej estetyczna kwestia. Tak jak po prostu ktoś chce mieć czarny nóż, no to proszę bardzo, mamy czarny nóż.
Mhm. Okay.
I kilka noży takich, bym to nazwał specjalistycznych, czyli po pierwsze nóż bezpieczny, tak zwany. Znaczy on jest na tyle bezpieczny, że nie wbijemy go sobie od razu tak bezpośrednio, natomiast dalej możemy się tym pociąć, bo jest tak samo ostry jak wszystkie inne, natomiast bardziej chodzi o tą, tak, o ten, dokładnie, o ten czubek, żeby nie od razu sobie, jeżeli, nie wiem, mamy trudności z trafieniem w kaburę albo pracujemy przy jakichś takich rzeczach, które nie wymagają tego tępego, znaczy tego ostrego początku, no to lepiej się czymś takim posługiwać, bo jest to bezpieczniejsze zdecydowanie.
Czubek ma stępiony.
Nóż. Tutaj jest jedyna różnica w kaburach. Ona jest delikatnie krótsza od kabur, które są tutaj w całej reszcie noży. To jest nóż dla elektryków, głównie do obierania kabli. Tak, dokładnie.
Odizolowywania. Tutaj jeszcze ma jakieś takie dodatkowe ostrze, to też.
No bo można to zrobić albo krótkim pociągnięciem w ten sposób, albo obierając na zasadzie takiej, tak, czy ciągnąc w ten sposób.
Okej. Mhm.
To już elektrycy mają swoje patenty. Taki popularny gadżet wśród elektryków. Tak, i ostatni nóż z żółtą rękojeścią. Do czego?
Jakby dłuto do skrobania, to bardziej właśnie chyba dla stolarzy, co?
Właśnie, jakby dłuto, tak. No stolarzy, dekarzy, gdzieś tam trzeba kawałek wióra zebrać, coś podłupać, coś...
O, no właśnie się skaleczyłem, także...
No właśnie, pokusiło.
<laughs>
<laughs> Jest kara.
Także są ostre, no.
No, zostawiłeś ślad genetyczny, teraz to zabiorę do firmy z powrotem.
Aha, sklonujecie mnie.
Już cię mamy. <laughs> Sklonujemy Marka i będziemy mieli tam większe obroty nam teraz, 2 razy 2.
<laughs> A jakby pojawił się drugi taki podobny kanał, to uważajcie.
Tak, to trzeba uważać, zdecydowanie. To będzie nasza sprawka. No, także taki nożyk bardzo charakterystyczny.
No i to w zasadzie tak wszystko. Tak jak wspomniałem, wchodzi nam nowy nóż jeszcze od jesieni, prawdopodobnie od jesieni, mi się wydaje, że zdążymy.
A to już były, tak?
Tak, to już wszystko żeśmy...
Ten był.
Tak, to już wszystko było.
Okej, także tyle w tym temacie. Jeżeli spodobały Wam się te narzędzia, to są do kupienia w naszym sklepie kamar24.pl. W promocji i dodatkowo z kodem, jeżeli oglądasz ten film, to w opisie jest kod rabatowy. To wszystko chyba na dzisiaj. Zapraszamy do komentowania, co o tym myślicie. Także dzięki, do zobaczenia następnym razem. Cześć.
Dzięki.